Cześć, chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia na serię oczywiście świąteczną, Święta na życzenie, i chcieliście jakiś makowiec. Wiem, że teraz się piecze bardzo dużo makowca japońskiego i nikt nie wie, dlaczego on jest niejapoński. A ja teraz ten makowiec nazwę od pani chirurg, od niemieckiej pani chirurg na przykład. Przepis na ten makowiec poczęstowała mnie najpierw własnoręcznie zrobionym, a potem dała mi przepis na ten makowiec emerytowana pani chirurg, zresztą fantastyczna kobieta, która oprócz tego, że jest świetnym chirurgiem, a raczej no może była, a może jest, bo chyba chirurgiem się jest całe życie. Oprócz tego, że jest świetnym chirurgiem, jak wiadomo, kobieta chirurg to musi być, oj, to musi być ktoś, to do tego wszystkiego jeszcze naprawdę fantastycznie gotuje. Przepis mi dała i wygląda on tak. I powiem Wam szczerze, że tak wyglądają moje książki kucharskie wszystkie na razie. Dlatego bardzo się cieszę, że mam mój kanał, bo mogą korzystać moje dzieci. Na przykład moja Zuzanka ostatnio piekła ciasto marchewkowe ze mną, czy znajomi, czy sama mogę korzystać, bo wtedy mam wszystko w jednym miejscu, a tak to miałam na takich karteluszkach. Oczywiście przepis mi dała po niemiecku. Ja piekę to ciasto pierwszy raz, więc proszę o wyrozumiałość. Ciasto się składa z trzech warstw. Jest warstwa ciasta kruchego, warstwa maku i warstwa takiej polewy jajeczno coś tam. Niemcy lubią coś takiego, Eierschicht oni to nazywają, czy jakaś tam polewa jajeczna. Ale naprawdę to się nazywa chyba tort makowy u nich, ale naprawdę jest fantastyczne. I w sumie chyba mi się wydaje, że bardzo łatwe do upieczenia. No zobaczymy, czy łatwe do upieczenia. W takim razie pieczcie ze mną. Przepis jest na tortownicę 24 i potrzebujemy tak. Potrzebujemy 60 gramów masła albo margaryny, jak ktoś chce oszczędzić. Je możemy troszeczkę podziabać. To jest ta warstwa ciasta kruchego, czyli ta podstawa. Dajemy pół szklanki cukru. Dajemy 1 i 1/3 gdzieś mniej więcej szklanki mąki. Tam jest w przepisie około 200 gramów. Ja tak dam, najwyżej dosypię. Dajemy jedno jajo. No jak zwykle moje pancerne jajka. I dajemy łyżeczkę proszku do pieczenia. I to wyrabiamy. Znaczy pani by pewnie mówiła, że to jest półkruche, bo kruche jest na samych żółtkach, nie? Więc no wyrabiamy po prostu ciasto półkruche. Ja to miałam w sumie mikserem zrobić. A jednak wyrobię mikserem tym z tymi łopatkami.
Mikser wyrabia na taki puch i teraz to jakby musimy scalić. No ja to dłonią po prostu robię, nie? Ale już mamy masło wyrobione. Jakoś ciasto mi troszkę wyszło za suche. Jeżeli ciasto wyjdzie Wam troszkę za suche, nie umie się tak właśnie scalić, to dodajcie troszeczkę śmietany, jogurtu, czegoś w tym guście. I teraz ciastem wykładamy tortownicę, 24, wyklejamy razem z brzegiem. Czyli tak. Nie? Świetne zajęcie dla dzieci. Plastelinka. I tak mniej więcej wygląda wyłożona tortownica ciastem kruchym, tak żeby miał troszeczkę ten rant. Jeszcze mogę to poprawić. I na czas, kiedy będziemy przygotowywać mak i tą polewę, jeszcze ten Eierschicht, to możemy ją włożyć do lodówki. Wtedy będzie ciasto naprawdę fajne, bardziej kruche. Teraz robimy masę makową i potrzebujemy 3/4 litra mleka. Tutaj jest. 2 budynie śmietankowe lub waniliowe. Około, zaraz niech ja tutaj sprawdzę, około 125 gramów masła. Ja kupiłam osełkę, dlatego tak mam pokrojone. Paczkę, czyli 200 gramów mielonego maku, mielonego. Szklanka cukru, ja tutaj dałam 3/4 kubka. I opakowanie śmietany, ja kupiłam 18%, to ma być niemiecki szmant, czyli jeżeli ktoś z Was dostanie 30% śmietanę albo mu zostanie na przykład mascarpone, to lepiej dać to. Ale ja mam coś takiego. No i teraz robimy tak. Z tych 750 ml mleka, czyli 3/4 litra mleka, gotujemy budyń. Czyli część zagotowujemy, część zostawiamy do rozrobienia proszku budyniowego. To wiadomo, mleko zagotowujemy. Tutaj proszek rozrabiamy. No i czekamy, aż się nam mleko zagotuje. Ostatnio kabaret Hrabi sobie robił jaja i pokazywał, jak się robi kisiel. Tak jak robią to blogerzy kulinarni. Uśmiałam się. Znajdźcie sobie. Jak już nam zaczyna trochę tężeć budyń, ale jeszcze nie zaczyna, to dodajemy cukier. No, już zaczął tężeć budyń, dodajemy cukier, żeby się nam rozpuścił.
Git. Dobra, ściągamy z ognia. Dodajemy masło. Też rozpuszczamy w tym. I tak, słuchajcie, żeby to się nie gotowało, to po prostu raz ściągnąć z ognia albo na bardzo małym. Tak, dodałam masło i też rozpuszczamy. W przepisie jest do gorącego budyniu, że dodajemy te wszystkie rzeczy, ale tak z doświadczenia wiem, że to się słabo będzie rozgrzewać, rozpuszczać, to tak na malutkim ogniu sobie można pomóc. Chociaż przypuszczam, że pani chirurg Anetę robiła według przepisu. No, dodaję jedno opakowanie, oni napisali jedno opakowanie, czyli 200 gramów tak zwanego szmandu, czyli to wysokoprocentowa śmietana kwaśna, albo może być jak Wam zostanie mascarpone. No, najlepiej jakby była śmietana 30% kwaśna, ale jakoś trudno ją dostać. Mieszamy i dodajemy mielony mak. Całe opakowanie, czyli 200 gramów. Tak w Polsce jest pakowane, w Niemczech też. I też mieszamy. Ja jeszcze nie wyłączyłam gazu, bo nie wiem, czy nie będę chciała raz jeszcze zagotować, ale widzę, że to ładnie się zamieszało. No i dobrze. I mamy gotowe. I gotowa jest masa makowa. Jeszcze musimy przygotować trzecią warstwę, ale naprawdę, słuchajcie, to idzie szybko. I mi się wydaje, już widzę, że chyba warto robić częściej to ciasto. Teraz wyciągam z lodówki ciasto kruche. Na ciasto kruche lekko przestudzona, na nieupieczone ciasto kruche lekko przestudzona masa makowa. Nasze ciasto piecze się w piekarniku, ma się piec około 40 minut w 170-175 stopniach, czyli warstwa ciasta kruchego z warstwą makową. A teraz robimy tą polewę jajeczną, czyli Eierschicht, jak to Niemcy mówią, a pieczemy cały czas ciasto pani chirurg, która mi dała przepis i które było naprawdę świetne, a nazywa się w sumie tort makowy. Dobrze, czyli potrzebujemy na tą Eierschicht, czyli na tą polewę jajeczną, dwa jajka, osobno żółtka, osobno białka. Potrzebujemy około szklanki cukru, ja tutaj mam 3/4 kubka i potrzebujemy, jeżeli ktoś ma możliwość zakupienia szmandu, to szmand, jeżeli nie, to może być śmietana, najlepiej 30, ja mam oczywiście 18, ewentualnie resztka serka mascarpone też może być. I teraz robimy tak, ubijamy białka, ubijając dodajemy szklankę cukru.
I dodajemy około 200 gramów kwaśnej, jak najwięcej procentowej śmietany, ewentualnie mascarpone, ewentualnie jeżeli ktoś nadaje z Niemiec, to może być szmant. I teraz już krótko miksujemy. I dodajemy żółtka. Ok. I teraz już nam się prawie dopiekło. Tak wygląda nasze podpieczone ciasto makowe, które było 40 minut w 175 stopniach w piekarniku. Teraz dodajemy tą warstwę jajeczną i pieczemy jeszcze 20 minut w 160 stopniach na środku piekarnika. 20 minut, 160 stopni. No pójdzie na boki. Wyrosło mi. O. Słuchajcie, naprawdę przysięgam, że to jest przepis na tortownicę 24. Nie wiem, chyba mamy inne jajka. No i teraz trzymajcie za mnie kciuki, <laughs> żebym to włożyła do piekarnika. Ła, gorące! Dobra. Tak wygląda upieczony tort makowy z przepisu od pani chirurg. Pokażę Wam pokrojony. On musi bardzo dobrze wystygnąć. Prawie mi uciekł z foremki. No, spróbowałam troszeczkę tej polewy, to jest taka chrupiąca, super naprawdę. No, ale chwilę musimy poczekać, żeby on nam naprawdę porządnie ostygł, żeby się dał pokroić. To do zobaczenia. Tak wygląda makowiec według przepisu pani chirurg. Proszę bardzo, jest naprawdę przepyszny, jest bardzo słodki, ale jak to mówi pewna moja znajoma, ciasto musi być słodkie. Jest chyba oryginalny, zupełnie inny. Oni to nazywają tortem makowym. Ja bym tego tortem nie nazwała, ale jako ciasto makowe na święta bardzo, bardzo polecam i wcale nie jest trudne w zrobieniu. Mimo że są trzy warstwy, to robi się bardzo szybko. No to na razie, cześć, pa!